Kurwa, I know kurwa.
Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejną prasóweczkę bokserską. Dziś parę słów na temat zbliżającej się gali w Jasionce pod Rzeszowem, na której Łukasz Różański zmierzy się z Alenem Babicem w walce o pas W B C wagi Bridger. To wszystko dwudziestego drugiego kwietnia. Mega, mega wydarzenie sportowe. Pierwsza walka o tytuł Mistrza Świata w Polsce od roku dwa tysiące szesnastego, kiedy to Krzysiek Głowacki boksował z Oleksandrem Usykiem pas W B O kategorii junior ciężkiej. No i kto wie, czy nie ostatnia taka walka na długi, długi czas. No bo jeśli Łukaszowi, skórz baba na dziada, nie uda się Babicza pokonać, no to cienko jest z perspektywami na kolejne mistrzowskie walki nad Wisłą w kolejnych latach. Także kto boksem się jara i kto chce na żywo być świadkiem walki o Mistrzostwo Świata w Polsce, no to niech na Rzeszów dwudziestego drugiego kwietnia rusza. Jak pewnie wiecie, ruszyła już sprzedaż biletów, no i zgodnie z zapowiedziami nie są to jednak bilety w cenach niskich, no bo najtańsze kosztują trzysta P L N-ów, no ale sprawa jest tutaj prosta, to wszystko musi się jakoś zwrócić, no bo przypominam, że w przetargu na garze tylko dla Różańskiego i Babicza poszło czterysta dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, a to wcale nie jest jeszcze koniec kosztów związanych z tą walką i z tą galą. W ogóle gala nie będzie transmitowana w systemie pay-per-view, będzie dostępna w otwartej telewizji w T V P Sport, więc nie będzie też dodatkowych przychodów z pay-per-view, zatem zarobić można tylko na biletach, na pieniądzach od sponsorów i miasta, no i sprzedaży za granicę praw do transmisji, stąd właśnie te wysokie ceny biletów. No, można by jednak zapytać, dlaczego by gali nie zrobić w większej hali, nie na cztery tysiące, jak jest w Jasionce, ale na przykład na piętnaście w innym mieście, no i część biletów puścić za mniejszą kasę, a no nie wróżyłbym po prostu takiej operacji sukcesu, bo Łukasz Różański jest takim lokalnym gladiatorem rzeszowskim i ma wsparcie, e, finansowe ta impreza właśnie dlatego, że odbywa się w Rzeszowie, a nie na przykład w Krakowie czy w Gdańsku. Widziałem też, pojawiły się, e, pytania, dlaczego w nieco większej hali, czyli na Podpromiu w Rzeszowie tej imprezy nie zorganizować. No przyczyna jest prosta, hala jest zajęta na siatkówkę w ten weekend, cały weekend około dwudziestego drugiego kwietnia, a sąsiadujące weekendy z kolei no to odpadają ze względu na święta i na inne transmisje już przewidziane w grafiku T V P Sport. Jeszcze wchodziłby tutaj w grę ewentualnie stadion, no ale ponoć tutaj sprawa rozbija się o koszty, no i sprawy techniczne związane z murawą. Więc summa summarum mamy galę w hali G dwa Arena w podrzeszowskiej Jasionce i kropka. Trzeba się z tym pogodzić, a co do sprzedaży biletów, to są one wrzucane partiami. Teraz już poszła druga partia tych biletów, więc trzeba być czujnym, jeśli ktoś chce zapolować na te najtańsze za trzysta pelonów, to być może one wpadną w którejś z następnych tur. Jeszcze jedna kwestia, bo też o to pytaliście, kwestia undercardu. Kto na undercardzie tej gali. Pojawiały się różne spekulacje, w tym możliwości walki o tytuł europejski. Ten undercard, z tego co wiem, powinien być mocny i międzynarodowy, no bo skoro ta gala ma pójść za granicę, no to powinna zawierać nazwiska, które zainteresują też zagranicznych kibiców boksu, ale jeśli chodzi o detale, to zostawiamy ogłaszanie promotorom tej imprezy. Z tego co mi wiadomo, to powinno być bardzo, bardzo fajnie. A już niebawem powinna, taką mam przynajmniej nadzieję, ruszyć promocja walki i całej gali z udziałem zawodników i o ile uda się ściągnąć do Polski na konferencje prasowe Alena Babicza, to nie jest do końca przesądzone, bo tutaj był przetarg, więc druga strona niekoniecznie musi być do promocji nastawiona bardzo pozytywnie, ale jeśli to się uda i Babic przyleci do Polski, to można spodziewać się fajnego show, bo Alen Babic to jest promocyjny samograj. Jeśli jesteście anglojęzyczni, to serdecznie polecam wam wywiady na YouTubie z Alenem Babicem, bo to jest naprawdę kolorowa sprawa. Ja miałem okazję w Londynie parę razy pogadać z Alenem Babicem i to jest postać mega, mega pozytywna, no ale przy tym też groźna, bo jak walczy, to aktywuje u siebie ten tryb The Savage, czyli dzikusa. On sam mówi zresztą o sobie, że ma takie dwie osobowości, jedną łagodną, tę codzienną i wojenną, ringową, i wtedy właśnie Babic zamienia się w The Savage. Powiem wam, że odsłuchałem ostatnio kilku wywiadów z Alenem Babicem, których Babic udzielił przy okazji pobytu w Arabii Saudyjskiej, gdzie był jako członek ekipy Tommy'ego Fury'ego, bo on sparował z Furym, przygotowując brata króla Cyganów do walki z Jackiem Paulem, i powiem wam, że te wywiady to jest prawdziwa kopalnia cytatów. Ale zanim do tych cytatów przejdę, to taka ciekawostka. Alen Babic ostatnio zmienił trenera na Anthony'ego Wilsona, który pracuje obecnie także między innymi z nowym mistrzem W B C wagi cruiser, czyli z Badou Jackiem. No i tutaj taka mała uwaga, ciekawostka. Wilson zna trochę osobiście Łukasza Różańskiego, bo miał okazję z nim chwilkę poćwiczyć w kwietniu, gdy Łukasz Różański odwiedził Dubaj. Także trener Babicza ma jakieś tam rozeznanie w tym, co umie Łukasz Różański, bo nie tylko oglądał go na taśmach, w telewizji czy w internecie, ale także był z nim na sali treningowej i chwilkę z nim potrenował. A teraz już kilka strofek od samego Alena Babicza z ostatnich wywiadów, tych arabskich, saudyjskich. Chorwat pytany o walkę z Łukaszem Różańskim mówi wprost, tutaj będzie knockout, to się na pewno skończy źle, no i mówi, że postawi na brutalną siłę. Babic mówi tak, to będzie szalony knockout, ktoś tutaj pójdzie spać. Ja chciałbym się trochę przespać, bo już jestem zmęczony, więc chętnie zostanę znokautowany. Takie jest teraz moje nastawienie, więc wjeżdżam w ringu na maksa. Mam teraz nowego trenera, robię nowe rzeczy, więc Różański raczej nawet mnie nie tknie, ale jestem gotów iść na wymianę. Jeśli jesteś w boksie, musisz być gotowy na nokaut. Niestety teraz nie każdy jest na to gotowy i dlatego boks traci na popularności. Niedługo chyba będziemy mieli walki z niedźwiedziami, bo bokserzy boją się oberwać, a ludzie chcą oglądać, jak ktoś dostaje w łeb. Ja jestem na to gotowy, deklaruje Alen Babic. Jestem ciekaw, czy faktycznie to będzie taka frontalna ofensywa. To będzie taki boks, z jakiego Alena Babicza znamy, no bo trzeba mieć na uwadze, że pracuje teraz z Antonym Wilsonem. Treningi już podobno są, już same treningi są inne, więc zobaczymy, jak będzie w samej walce. Babic o tych treningach z Wilsonem mówi tak: moje treningi wyglądają teraz zupełnie inaczej niż wcześniej. Trener Wilson zabronił mi w ogóle sparować, mam bana na sparingi od dziesięciu dni, ale zaufałem mu i wykonuję jego polecenia. Babic też przekonuje, że absolutnie nie obawia się walki w Polsce, zresztą o Polakach i Polsce mówi raczej pozytywnie. Posłuchajcie, Polska i Chorwacja to podobne chuligańskie kraje, piłka nożna i tak dalej, i tak dalej. Mamy swoich gości w K S W, w M M A, ciągle wojujemy z Polakami, jest krwawo i nie mogę się doczekać walki. Pytany Alen Babic o message taki bezpośredni dla Łukasza Różańskiego, mówi, że po polsku to on zna tylko jedno słowo, zresztą sami wiecie pewnie jakie.
Kurwa, I know kurwa.
I dodaje, Różański to dobry chłop i prawdziwy wojownik walczący do końca i teraz zobaczy swój koniec. Zafunduję ci największą porażkę, z całym szacunkiem, to będzie twoja największa przegrana. Tak odgraża się Alen Babic. Powiem wam, że nie mogę się już doczekać tej gali, no i nawet samej promocji tej imprezy. W ringu raczej nie będzie żadnych technicznych fajerwerków, no ale będą prawdziwe emocje, mocne ciosy i po prostu kto mocniej trafi, ten tę walkę wygra. Ciężko mi uwierzyć, że ta walka skończy się na punkty. Łączny rekord zawodników to jest dwadzieścia pięć zwycięstw, zero porażek i dwadzieścia trzy nokauty. dwadzieścia trzy nokauty w dwudziestu pięciu pojedynkach, także no, niemal na sto procent czyjaś głowa tutaj poleci. Czekamy na walkę, a na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.